Drodzy słuchacze, dzisiaj powiemy Wam o sekretnej recepturze z gumisiowych jagód. Co to za błękitna substancja, która daje powera? Jump rośnie, wydolność rośnie, zdrowie wraca. To jest tajemnica lasu z gumisiowymi jagodami. Zapraszamy do odcinka. Ten film nie jest poradą medyczną ani zaleceniem lekarskim. Jest tylko stwierdzeniem pewnych faktów. Natomiast jeżeli potrzebujesz porady medycznej, udaj się do lekarza. Substancję, o której dzisiaj będziemy mówić, odkryto już w dziewiętnastym wieku. Było to po powstaniu styczniowym. Polska była pod zaborami, Polski nie było. Co prawda wtedy polski naukowiec Funk odkrył witaminę i nazwę wprowadził witamina, ale że Polacy nie istnieli, więc nie dostaliśmy żadnych nagród. Błękit metylenowy został wykryty w firmie B A S F jako substancja do barwienia tkanin. Ale znaleźli się zaraz naukowcy, którzy spróbowali go wykorzystać gdzieś ten barwnik. Pierwszy był pan Koch. Robert Koch. Tak, ten od prątka Kocha gruźliczego zaczął wybarwiać preparaty i stwierdził, że można wybarwić prątki Kocha przy użyciu błękitu metylenowego. No, to był tylko gdzieś tysiąc osiemset osiemdziesiąty, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty, dziewięćdziesiąty pierwszy. Następny naukowiec to ten, który odkrył barierę krew-mózg, Paul Ehrlich. <clears throat> Zastosował ją przy barwieniu różnych struktur i stwierdził, że błękit metylenowy ma predylekcję, czyli tendencję do grupowania się w tkankach nerwowych, w mózgu. Co on tam robi? Po co on idzie do tego mózgu? <clears throat> No i tutaj musimy zwrócić uwagę na działanie błękitu metylenowego. Już zauważono, że bardzo ładnie działa, ratuje nas w przypadkach methemoglobinemii. Co to znaczy? Co to za choroba? Gdy krwinka czerwona, która zawiera hemoglobinę, na plus drugim stopniu utlenienia żelazo, Ona przenosi ten tlen, ale może się utlenić samoistnie. Methemoglobiny jest około jednego do pół procenta we krwi normalnie. Że ten tlen, który jest niesiony na grzbiecie hemoglobiny, może utlenić hemoglobinę do methemoglobiny. Ale tego nawet nie widzicie. Ale jeżeli organizm zatruje się cyjankiem, na przykład, albo tlenkiem węgla, czadem, wtedy dochodzi do methemoglobinemii. I zauważono, że podanie błękitu metylenowego reaktywuje naszą hemoglobinę. Dlaczego? Bo błękit oddaje swój elektron i przywraca aktywność hemoglobinie. Że wchodzi znowu z plus trzy na plus dwa po otrzymaniu jednego elektronu. I co się dzieje? Ich methemoglobinemia znika. A wiecie, co jest najczęstszą przyczyną methemoglobinemii? Używanie w nadmiarze takiego jednego lekarstwa. I przedawkowanie tego lekarstwa jest drugą przy, pod względem częstości przyczyną konieczności przeszczepu wątroby. To jest przedawkowanie paracetamolu. I wtedy możemy się posłużyć właśnie błękitem metylenowym. Żeby mówić o zaletach błękitu metylenowego, musimy odsłonić pewne kłamstwo, które króluje w mediach już od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego. Zaczęto nagłaśniać, że pewien wolny rodnik, pewna trucizna jest bardzo dobra. Zaczęto mówić o tlenku azotu, N O. Co daje tlenek azotu? No, tlenek azotu jest składnikiem smogu. To jest to, co nad uprzemysłowionymi miastami dusi ludzi i doprowadza do śmierci ludzi z mniejszą wydolnością krążenia, z niewydolnością oddechową, zadusi tych ludzi. Ten tlenek azotu został w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim okrzyknięty cząsteczką roku. Cudowna cząsteczka. I zaczęło się wprowadzanie wielkiej sławie Viagry. Firma Pfizer. Czyli wcześniej musieli opłacić narrację, żeby ludzie byli zafascynowani tlenkiem azotu. I wtedy takie coś jak sildenafil, Viagra, podwyższający ilość wolnego rodnika tlenku azotu doprowadzi, że korzeń płonie, że facet może. Tylko że w pewnych przypadkach było, rzadko się zdarza, także doszło do takiego priapizmusu, że ptaszek nie mógł spaść, złapała go gangrena i trzeba było ptaszka amputować. No, są to rzadkie przypadki, ale są.
Bardzo często, jest, to już było z dziesięć lat temu, dwadzieścia, jak pracowałem w systemie, dochodziło do sytuacji, kiedy facet po upojnej nocy, wspaniała zabawa, nagle go zaczęło dusić. No i przyjeżdża karetka i mu podają nitroglicerynę. I co? I gość umiera. Dlaczego? Bo jest nadmiar wolnego rodnika. Tlenek azotu wydalony z sildenafilu, tlenek azotu, który dostał w nitroglicerynie, nadmiar wolnych rodników, zablokowanie mitochondriów, zablokowanie metabolizmu tlenowego, dochodziło do zawału, facet szedł w krainę wiecznych łowów. Można powiedzieć, miłe złego początki, no ale koniec był na łonie Abrahama. Cóż możemy powiedzieć o tlenku azotu? Tlenek azotu na akademiach, na uniwersytetach już medycznych jest pokazywany jako substancja, która rozszerza tętnice, rozszerza naczynia i w związku z tym doprowadza do większego przepływu krwi, a więc do tlenienia. Myślałby każdy student. No ale jeżeli student będzie dociekliwy, to okazuje się, że tak, tlenek azotu w pierwszej chwili rozszerza, ale jeżeli jest, przedłuża się już jego wysoki poziom, to zaczyna blokować spalanie tlenowe. Blokuje piramidę, tą kaskadę cytochromową, czyli te cytochromy w wewnętrznej błonie mitochondrialnej od jeden do czterech, ten czwarty, ta oksydaza cytochromu C jest zablokowana przez tlenek azotu, bo tam jest właśnie żelazo, do którego tlenek azotu się przysysa. I co zauważono? Że błękit metylenowy wyrywa ten tlenek azotu. Oksydaza ksantynowa odzyskuje siedemdziesiąt procent wartości swojej aktywności i człowiek zaczyna z powrotem funkcjonować. Czy sam tego doznałem? Tak! Gdybym tego na sobie nie doznał, nie opowiadałbym wam, a nawet bym wam nie pokazał. Proszę bardzo. Więc bierzemy wodę, najlepiej niegazowaną. Zaczynam. Opisują, że należy zacząć od pięciu do dziesięciu kropli, ale można dojść do trzy razy po pięćdziesiąt. Ja sobie biorę trzy razy po dwadzieścia. Dzisiaj rano wziąłem, teraz biorę drugi raz. Jak widzicie, piękny błękit. Uwaga, bo jak poplamicie, to już tego nie odbarwicie. Jak jodem Lugola zaplamicie, to weźmiecie witaminę C i odbarwicie. Ale tego nie odbarwicie. Nie jest taki zły.
Sok z gumisiowych jagód. Jak widzicie, nie jest trujący. No, ma kilka elementów, które po mnie jeszcze nie widzicie, bo ja biorę trzy razy po dwadzieścia kropli. Więc y, siusiu jest na niebiesko. Dlatego majteczki trzeba zmienić na czarne, granatowe lub ciemnoniebieskie. Ale po pewnym czasie, jak będą większe dawki, jeszcze nie wiem, na jakim to poziomie się zacznie, białkówki mogą zacząć robić się niebieskie. Co się okazało? Nasz cudowny sok z gumisiowych jagód, podany w szpitalu w Nijmegen. Nijmegen to jest to miejsce ym, w Holandii. Tam był taki szpital Canisius Wilhelmina. Nie wiem, czy pamiętacie z epoki ostatniej y, tej epidemii. Oni pokazali, że ciężkie przypadki tej epidemii do zgonów były wtedy, kiedy komuś brakowało witaminy K. I na podstawie tych badań w Nijmegen wprowadzono zmienioną dietę. Dużo szpinaku, dużo kiszonek. Więc także w Holandii w Nijmegen udało się w ciągu czterdziestu ośmiu godzin wyleczyć człowieka z malarii. Nie udało się nigdy. Wiecie, była chinina, były inne rzeczy, plaquenil, ale z malarii wyleczone gumisiowymi jagodami. Zabija nie tylko formy we krwi, ale też te w wątrobie, w śledzionie. czterdzieści osiem godzin, dwa dni, nie ma choroby. Jest sukces? Jest sukces. Jaką ma tendencję do działania właśnie sok z gumisiowych jagód? On po dostaniu się do krwi, do organizmu, wiecie, jak bierzemy witaminę C, to macie tę, tą barierę jelitową, że jak bierzecie za długo, za dużo, to biegunką się kończy. Nie ma problemu bariery jelitowej, jeśli chodzi o sok z gumisiowych jagód. Będziecie chcieli coś dokładniej, zapraszam do kupienia tej książki i przeczytania samodzielnie, bowiem pokazała się niedawno na rynku. Błękit metylenowy, Mark Sloan. Bardzo dobra książeczka. Przechodzi przez jelita bez najmniejszego problemu. Bariera krew-mózg nie stanowi problemu. I widzicie, tam gdzie mamy za dużo tlenku azotu, tam rozpoczynają się choroby degeneracyjne. Tlenek azotu jest lipofilny, przechodzi przez bariery, komórki, błony. Dlatego tam, gdzie macie miażdżycę, gdzie macie neurodegeneracyjne choroby, tam jest bardzo dużo tlenku azotu. Cudownym remedium na neutralizację tlenku azotu jest sok z gumisiowych jagód. Wiecie, że miałem problemy ze stawami. Przy użyciu M S M, D M S O, M S M Różnych takich wspaniałych rzeczy, witaminy C, dożylnie, doustnie. Udało mi się, że już chodziłem i troszkę utykałem. W tej chwili, jak zacząłem stosować, nie ma, nie ma bólu. Nawet biegam po boisku. I co było, jest charakterystyczne? Po dwóch latach przerwy zacząłem gdzieś od trzech miesięcy grać. Ale jak przebiegłem się dwie, trzy długości boiska, pochylałem się, kręciło się w głowie, odcinało tlen, jak to się mówi. Tak starsi panowie. Po błękicie zagrałem cztery sety, kilkadziesiąt przebieżek, nie odcina tlenu, rozumiecie? Ból, który jeszcze był w barku, zniknął. Serwuję już górą, nie tylko od dołu. Po kontuzji, kiedy wyskoczył bark. Nagra- nagrałem film o tym, w jaki sposób się nastawiłem. Na drzwiach. Pamiętacie, kolega trzymał, ja się obciągnąłem, bark spod pachy wrócił. Czy sok z gumisiowych jagód jest bezpieczny? Bardzo bezpieczny. Naturalnie, jak wszystko przedawkujecie, to zapewne jakaś tam ilość jest toksyczna. Ale co jest ważne? Nie dajcie się oszukiwać tlenkiem azotu. Zwróćcie uwagę, że mnie na studiach też wciskano związki nitro. Kardonit, sustonit, sorbonit, nitrogliceryna, w podjęzyk, w, w praju nitromint. Ale tlenek azotu, fakt, rozszerza. Krótko. Gdy jest długo w organizmie podwyższony poziom tlenku azotu, to nie jest objaw dobrego dotlenienia. To jest objaw przewlekłej degeneracji metabolicznej. Szczególnie neurony cierpią i serce. Dlaczego? Bo serce, trzydzieści procent masy serca to mitochondria. Neurony pochłaniają trzydzieści trzy procent, jedną trzecią tlenu, który oddychamy. Więc żeby neutralizować tlenek azotu, trzeba używać błękitu metylenowego. Dlaczego zapomnieliśmy, co jest podstawową substancją rozszerzającą naczynia, dotleniającą tkanki? Dwutlenek węgla. To jest nasza podstawowa substancja. Jak wchodzicie do komory normobarycznej, gdzie nie ma tak jak tu w powietrzu czterech setnych procenta dwutlenku węgla, tylko półtora do dwóch procent, a więc sześćdziesiąt razy więcej, sześćdziesiąt razy, sześć tysięcy procent więcej. Wtedy nagle czujecie ciepło. Dlaczego? Bo w nasze mitochondria, takie przytlone, przydu-, przyduszone, jest wdmuchnięty tlen. I ten tlen daje nam powera, daje tworzenie w tym piecu mitochondrialnym.
Najczęstszym uszkodzeniem jest czwarty kompleks cytochromu. Ten czwarty kompleks w błonie wewnętrznej. Tam następuje właśnie przekazanie elektronów na tlen, łączenie później tlenu z wodorem, tworzenie wody i cząsteczek A T P. I tworzenie tych potencjałów wodorów, który ten kompleks A T P azy tworzy później nośniki energii. Ponieważ błękit metylenowy ma takie cudowne działanie, zaczęto podejmować próby wyleczenia działania w pewnych jednostkach chorobowych. I okazuje się, że tam, gdzie jest problem z degeneracją mitochondriów, z wysokim poziomem tlenku azotu, z niską produkcją A T P, czyli nośnika energii, czyli wszystkie choroby neuro-, neurodegeneracyjne, stwardnienie rozsiane, autyzm, Parkinson, wykazano dużą skuteczność. Mało próbuje się w autyzmie, też jest dość skuteczny. W astmie i wszystkich procesach zapalnych. Rozumiecie, tam gdzie jest zapalenie, tam jest niedotlenienie. A więc tam są wolne rodniki azotowe. A jak wolny rodnik azotowy, to błękit metylenowy. Mówimy o błękicie metylenowym jednoprocentowym w pojemniczkach stu mililitrowych. Chodzi o to, żeby to nie był zero przecinek jedna dziesiąta procenta. Następnie nie może to być błękit techniczny, czyli ten, którym się barwi tkaniny, bo on może mieć metale ciężkie. To musi być czystość farmaceutyczna, co najmniej C D A. Jeżeli byście chcieli zapytać, czy jest coś jeszcze, co neutralizuje ten tlenek azotu oprócz błękitu metylenowego, tak, czarna kawa. Czarna kawa, kofeina, neutralizuje właśnie ten tlenek azotu, więc jest dobra. Jeżeli spojrzycie na takie zwierzątko, które się nazywa golec piaskowy. Golec piaskowy żyje bardzo długo. szesnaście razy dłużej niż gryzonie podobnej wielkości. szesnaście razy dłużej. Nie choruje na nowotwory. Czy wiecie, jaka jest jego mieszanka oddechowa? sześć procent dwutlenku węgla i siedem procent tlenu. My mamy dwadzieścia jeden procent tlenu i cztery setne dwutlenku węgla. W komorze normobarycznej mamy trzydzieści procent tlenu i półtora do dwóch procent dwutlenku węgla. Golec oddycha siedem procent tlenu i sześć procent dwutlenku węgla.
Napędza w ten sposób rozszerzanie tętnic, naczyń, mechanizm spalania w piecu mitochondrialnym i żyje szesnaście razy dłużej niż wszystkie podobne gryzonie. I może się rozmnażać do końca życia. Myślę, że to jest taka minimalna ilość informacji o soku z gumisiowych jagód. Chyba dobre, nie? Łapka w górę, subskrybujemy i wymieniamy się informacjami, a nam komentujemy. Do zobaczenia.